Oglądacie kanał Szałowe Wędkowanie on Tour.
Od dłuższego czasu noszę się z zamiarem nagrania dla Was odcinka Szałowe Wędkowanie on Tour i tegoroczna majówka wydała mi się czasem idealnym, żeby to zapoczątkować. W dzisiejszym odcinku kilka słów o zbiorniku Murowaniec i stawach w Zbiersku. Zapraszam Was już na majowy raport i pierwszy odcinek z cyklu Szałowe Wędkowanie on Tour.
Stawy w Zbiersku oddalone są 28 km od zalewu Szałe i epicko otoczone są pięknymi lasami. Spokój i relaks łapiemy już na drodze dojazdowej do zbiornika. W roli gospodarza występuje tutaj PZW Koło Zbiersk i przyznaję, że widać zaangażowanie, włożoną pracę i pasję w działaniach. To tutaj właśnie złapałem swojego pierwszego amura, karpia na kulkę proteinową, można złapać również ładnego karasia, a na wiosnę intensywnie żerują jazie. Kolejnym atutem tego zbiornika jest możliwość stosowania metody gruntowej lub spławikowej, a najlepiej jednej i drugiej naraz. Naszą majówkę rozpoczęliśmy już w ostatni dzień kwietnia, udając się do Zbierska i próbując swoich sił z białorybem.
Zawsze drżę, jak wyrzucam ten zestaw, żeby nie stracić go. Piękny rzut. Zobaczymy tam. Na nieznanym zbiorniku warto sobie na początku rzucić taką bombeczkę.
A jak dno?
No twarde. Tu są rybki. Tu są rybki. Nie są przy dnie, są lekko ponad. Jest 1,8 metra, ryby są gdzieś na jednym metrze. Także grunt około metra. Myślę, że to są... O, przy dnie też coś tu jest blisko, także już wiemy. I tu się wypłyca teraz bardzo mocno, już tu latem normalnie się zaczyna z tego miejsca gdzieś. Także dobry początek
Warto wiedzieć, że w zbierskich stawach ryby gustują w słodkiej kukurydzy. Dobre wyniki osiągnąć można również na kulki
A co tam masz założone?
Robak.
proteinowe, jak i na białego robaka czy pinkę. Ostrożny jestem z czerwonym robakiem, ponieważ często pada łupem sumika karłowatego.
Jest coś?
Od tutejszych wędkarzy słyszałem również, że amury lubią w swoim menu smak śliwek. Dlatego też bardzo często do zanęty dodajemy powidła śliwkowe.
O Boże.
To jest disaster, ale zobacz, jakie te.
A na robaka założyłem właśnie. My gosh. Nie dajmy się zwariować.
Coś tam mam, coś mam.
Takie coś, takie coś.
Jest action bar.
Jest action? Ale coś fajniejszego?
Jest kurwa action. Nie wiem, bo coś tam ciągnie. Ale co to zaraz się okaże. Co to jest?
Linek.
Wow!
I feel good.
Tiririri.
Nie no, malizna, panie.
Malizna, panie, ale wiesz, no zabawa jest.
Dawaj go. Dawaj go do anteny.
Dawaj go tu. Chodź do Oskara idziesz. Oskarowa ryba to nie jest. <laughs> Chodź tu.
Kiedy ja bawię się spod...
Taki ładny. Ale jaki agresor.
Witamy na kanale Szałowe Wędkowanie. Oj.
Ty, ale jaki agresor.
Dawaj mordę. Wow.
<laughs> Dobra, chodź tu go wypuścimy, bo...
W tamtym roku to przecież tutaj w czerwcu to wpuścili węgorze, nie?
Pierwsze koty za płoty, jak to mówią wędkarze, ręka śmierdzi rybą, a my czekaliśmy, aż w zanętę wejdą większe sztuki.
Nie, robaka trzeba odpuścić, bo ja miałem to samo. Płotka na 100%. Nie.
Nie, liny.
O proszę.
No, liny. Na robaczka liny. Ale malizna, nie?
No, jest.
O, jest i liny.
Mam i ja.
Masz rację, śliski jest wciul.
Śliski jest wciul, nie?
Chodź tu, chodź tu. Ale ładnie, klasycznie za wargę. Pyk. Mamy to.
Śliski jest i potem jest dużo zabawy.
Masz to?
Mamy to.
No, buzia. Dawaj tego busia.
W tym dniu łapaliśmy już same takie małe sztuki i można by było podsumować nasz raport krótko. Duże jeszcze nie odpaliły. Ale rozmawialiśmy z tutejszymi wędkarzami kilka dni wcześniej, kilka dni po padały całkiem ładne sztuki. Także nie przedłużając, przenosimy się na kolejny zbiornik, tym razem murowaniec.
Fish of the day.
Co to za śmotro?
A tych leszczy nie lubię, bo na tej żyłce zostawiają tego ten śluz, nie?
The fish of the day. Na zbiorniku Zbiersk.
Zgadza się.
Zapraszamy, oglądacie szałowe wędkowanie.
Ale tam na szałe to są fajne.
Nie znam osoby z Kalisza, która wędkuje i nie byłaby nigdy na Murowańcu. Oddalono 24 km od Szałego, zbiornik retencyjny ma swoich fanów i fanatyków wśród kaliskich wędkarzy. Rzeką zasilającą zalew jest Swędrnia, do której osobiście mam sentyment, ponieważ za gówniarza znałem jej każdą dziurkę i zakamarek, od Winiar aż po Pulko. Zbiornikiem Murowaniec opiekuje się koło PZWWSK Kalisz i podobnie jak w przypadku Zbierska, na każdym kroku widać zaangażowanie działaczy i wolontariuszy. Infrastruktura dookoła zbiornika zaprasza wręcz nie tylko wędkarzy, ale również całe rodziny, bo miejsca do grillowania i do wspólnych zabaw jest sporo. 2 maja wybraliśmy się naszą mobilną jednostką, żeby złapać pierwszego majowego szczupaka.
O, siedzi. O kurde, ale aż zabujało łajbą. Dawaj go. Idzie, idzie. Pod Beskidzie.
Chodź tu, chodź tu do tatusia, mamusi.
Oglądacie kanał Szałowe Wędkowanie on Tour. Pierwsza ryba tego sezonu. Mały pistolet. Buziak. I do wody.
Ja zapuściłem wędkę.
Nie ukrywam, że z wyjazdem do Murowańca wiązaliśmy większe nadzieje. Trudno. Może pogoda, może nie trafiliśmy w godzinę. Padł jeden szczupak, troszeczkę na początku podgryzały, później cisza. Ale było warto. Piękna, słoneczna pogoda, piękny zbiornik, godny polecenia. Kiedy my zwijaliśmy naszą łajbę, Jacek z Wiktorem szaleli w Zbiersku.
Wiktor, jesteś w telewizji Szałowe Wędkowanie. No. Zobacz. Wypuszczamy. Niech rosną. Duże. Poszedł. A patrz jaki cwaniak. O, jak poszedł. <laughs> Poszedł ci między nogami, ale cwaniak. Co to się złapało? Szczupak mały? O, jakie maleństwo. <laughs> Takie maleństwa się podczepiają? No takie maleństwo. Kurde, coraz większe. Mamy to. Zaraz cię uwolnię, ty dziku mały. Takie maleństwo się złapało. Poszedł. Dzisiaj dzień maleństw. To już trzecie maleństwo.
Ale mamy szałowe wędkowanie na wyjeździe. A masz jak fajnie wziął. Dzisiaj nie na szałe. Dzisiaj odwiedzamy zaprzyjaźniony stawki w Zbiersku. Ale ryba nie powala. No zobacz jaka ryba. Co to jest za ryba? <laughs>
Mały szczupak.
No ile? 25 centymetrów. Ale gówno małe. Jakiś wielki. Mamy go.
Uuu, ale blisko.
Dawaj go.
I to jest właśnie piękno i magia wędkowania.
Ale tu właśnie szarpie.
Po całym dniu zmagania się z pistoletami i kruciakami strzela w przynętę twoja wymarzona ryba, twoja życiówka.
Coś mamy. To jest. Okoń, ale ładny okoń.
Okoń, z tego co mówiłeś, był całkiem pokaźny. Niestety, nie tym razem. Ale na pewno złapiesz go jeszcze, może jeszcze w tym sezonie.
Piękny. Ale się wypiął.
Podsumowując naszą majówkę, jak widzicie, próbowaliśmy i z białorybem, i na spinning, i w Zbiersku, i w Murowańcu. Nie dane nam było jednak połowić dużych ryb. Szkoda. Nie przejmujemy się jednak. Jeżeli podobało Wam się, subskrybujcie kanał, dawajcie łapkę w górę. A my już szykujemy się na 1 czerwca, kiedy to odpalają na szałe sandacze. Do zobaczenia. Cześć!